Najważniejsze i największe polskie miasta to Warszawa, Kraków, Poznań czy Lublin, ale przy Rzeczpospolitej pozostałyby też Wilno i Lwów. Ciekawie przedstawia się północna część kraju. Gdy zestawimy obszary Polski współczesnej z tą sprzed wojny, różnica ta jest wyraźna. Obecnie Polacy bardzo lubią spędzać wakacje w Ustce, Kołobrzegu, kąpać się w Bałtyku w okolicach Łeby, Mielna czy Świnoujścia. Ale o takich wakacjach w naszej Polsce bez wojny nie byłoby mowy. Oczywiście nie oznacza to, że gdyby wojny nie było, to nie moglibyśmy pojechać nad morze. Owszem, moglibyśmy, ale wyjazd wyglądałby zupełnie inaczej. Druga Rzeczpospolita miała bardzo wąski dostęp do Bałtyku, długości tylko 140 km. Każdy metr linii brzegowej był dla kraju bezcenny. W momencie odzyskiwania niepodległości na tym odcinku nie było żadnego miasta, lecz zaledwie kilka wiosek. Nad tym wąskim, ale jakże ważnym dla Polaków brzegiem Bałtyku znajdowała się niewielka wieś rybacka. To Gdynia. Ta niepozorna, nadmorska wioska miała wkrótce odegrać istotną rolę w życiu kraju. W ciągu kilku lat zrodziło się tam miasto z potężnym kompleksem portowym oraz stocznią. W latach 30. to właśnie stamtąd ruszył pierwszy statek pasażerski w rejs do Nowego Jorku, a miasto miało niebagatelny wpływ na rozwój polskiej gospodarki. Uruchomnijmy wyobraźnię i zastanówmy się, jakby ten wąski pas dostępu do morza wyglądał obecnie, gdyby nie wybuch wojny.